Witam Was serdecznie. Krótka październikowa zasiadka. Przyjechaliśmy dosłownie na nockę, a więc tak naprawdę z racji tego staramy się ograniczyć nasz sprzęt do minimum. Oczywiście war-, e, ważną sprawą w tym całym naszym karpiowym przedsięwzięciu jest sondowanie. Jak sondowanie, jak krótka zasiadka, to nie może ze mną zabraknąć Deepera. Moi drodzy, urządzenie, które wiele lat temu używałem, ale urządzenie, które naprawdę technologicznie poszło do przodu. W tym materiale ja skupię się na takich podstawowych rzeczach e, związanych z urządzeniem DEEPER. Razem ze mną e, posondujecie tutaj łowisko. Jeśli chodzi e, o samą echosondę, naprawdę bardzo duży skok technologiczny. Zacznijcie oczywiście zawsze swoją przygodę z Deeperem od naładowania w bardzo prosty sposób, poprzez kabel U S B z każdej ładowarki. E, każdy z Was ma na pewno jakiegoś tam powerbanka. To urządzenie można w każdej chwili, nawet jadąc na ryby, naładować. E, pojedynczy sygnał, e, taki żółty, to informacja dla Was, że DEEPER jest rozładowany. Potem idzie to w cztery sygnały, na końcu jest sygnał zielony. DEEPER jest w pełni naładowany i możemy zacząć z niego sko-, korzystać. Oczywiście samo korzystanie z urządzenia to też bardzo ważny aspekt, jeśli chodzi o składanie. Tutaj macie takie napisy proof, tak? E, a więc ten napis jeden z drugim, o, waterproof, musi się zgrywać. Wtedy to urządzenie w stu procentach jest odporne na, a, na to, żeby tam się po prostu nie dostała nam woda i urządzenie po prostu przestało działać. Także bardzo ważna, e, na samym początku uwaga, te dwie rzeczy, góra z dołem, muszą się zgrywać. Także, no co, przepiękna pogoda, lecimy sondować, a wy podziwiajcie ten klimat za moimi plecami.
Urządzenie Deeper musi współpracować z odbiornikiem. Może to być smartfon, tablet, który ma połączenie z internetem. Eee, instalujecie sobie tutaj aplikację Fish Deeper i co jest ciekawe, w tej aplikacji ona jest bardzo rozbudowana. Eee, tak jak powiedziałem, ten odcinek będzie przedstawiał takie chyba najważniejsze aspekty, które są ważne dla nas, wędkarzy. W kolejnych na pewno skupimy się, rozszerzymy tą wiedzę na temat samej aplikacji, samego urządzenia. Ale co jest fajne? No mamy aplikację, tak, przyjeżdżamy nad wodę, moi drodzy, klikamy sobie w aplikację i mamy tutaj od razu, e, zobaczcie, lokalizację miejsca, w którym jesteśmy obecnie, przebywamy, z mapą, e, która daje nam już jakby obraz, moim zdaniem, gdzie pływać, gdzie te miejsca, jeśli chodzi o poszukiwania karpi, na danym akwenie się znajdują. No, mając tam troszeczkę tej wiedzy, wiemy, że gdzieś tam przegłębienia, wypłycenia e, są tymi miejscami, gdzie te karpie mogą hipotetycznie się kręcić. Niesamowita rzecz. E, dostęp do tych map, aplikacja premium e, i macie naprawdę szerokie spektrum, a przede wszystkim bardzo e, ważną dla nas rzecz. Nie musimy pływać, opływać tych olbrzymich zbiorników. Ma, ma, wiadomo, na małych zbiornikach jest to dużo łatwiejsze, <coughs> ale mamy jakby ograniczony e, przez to, że mamy spektrum i spojrzenie na, na, na samo łowisku, na samo łowisko oraz na głębokości, e, bo tutaj mamy mapę głębokości, klikamy sobie, zobaczcie, w miejsca, które nas interesują, tak, i, i zobaczcie sami, tutaj mamy dwa i pół metra. Te jaśniejsze miejsca to są miejsca, w których jest głębiej, te ciemniejsze akurat w tej palecie kolorów, bo tutaj też różne możliwości, jeśli chodzi o dobór kolorów, to są miejsca, gdzie jest płyciej. Także zobaczcie już, gdzie tutaj na środku mamy, zobaczcie, za je fajną podwodną góreczkę, dwa przecinek osiem metra, a tutaj mamy trzy przecinek dwa, tutaj mamy nawet cztery, także e, naprawdę ja już widzę tutaj Miejsca, które na pewno mnie e, karpiowo e, zainteresują. W samej aplikacji jest jeszcze dostępna mapa twardości dna. No, to kolejne takie udogodnienie, a tym samym e, jakby ułatwienie e, tej naszej karpiowej historii związanej z sondowaniem, sondowaniem oraz mamy też mapę trzy D. No baja, po prostu baja i, i to jest naprawdę e, duże ułatwienie, więc e, wydaje mi się, że Deeper, patrząc na inne echosondy, technologicznie naprawdę bardzo poszedł do przodu, no i ułatwia tym samym nam, karpiarzom, wędkarzom właściwie, bo to jest urządzenie skierowane przecież dla wszystkich wędkarzy, nie tylko dla karpiarzy, ułatwia nam tą wędkarską robotę. Także tyle, jeśli chodzi o aplikację. Jesteśmy na wodzie, moi drodzy, i to, co jest chyba w tej naszej karpiowej układance najważniejsze, czyli sondowanie. Sondowanie dziś z deeperem. Zobaczcie, mamy tutaj odczyt dna, aktualnie miejsca, w którym jesteśmy. I paleta kolorów, tą też możecie sobie tutaj wybrać. Tutaj widzicie żółte odbicie dna, to znaczy, że jesteśmy w miejscu twardym. Tutaj jakieś takie kępy, to jest, podejrzewam, roślinność, roślinność wodna. No i szukamy tego miejsca właśnie z deeperkiem, moi drodzy. Równo, widzicie tutaj. O, i tu robi się coś fajnego. Jakieś wypłycenie z dwa sześć. O, pięknie to wychodzi. O, tutaj mamy zielicho. Tu mamy zielicho i w to zielicho nie chcielibyśmy na pewno kłaść naszych zestawów, ale tutaj to miejsce, to miejsce dwa sześć metra tutaj mieliśmy, jest bardzo, bardzo ciekawe. Twarde dno. Zobaczcie tutaj, gdzie ta roślinność jest, to dno zaczyna się robić coraz bardziej miękkie, tak przechodzi w czerwone. I tutaj na pewno nie chciałbym tego zestawu e, kłaść.
Jest to, jest to naprawdę to sondowanie czasochłonne, ale to, co Wam wcześniej pokazywałem, te mapy jakby tutaj dały mi informację o tym, że warto tutaj to miejsce opływać i, i pierwsze kroki tutaj, a właściwie pierwsze ruchy wiosłem były w to miejsce. Bardzo, bardzo fajne miejsce pod kątem e, żerowania ewentualnego karpi. Co na echosondzie? Na echosondzie, właściwie na ekranie naszego e, smartfona. E, macie tutaj głębokość dna, macie temperaturę e, łowiska, temperaturę wody oczywiście powierzchniowo, ale to już też jest jakby ważna, ważna informacja. O właśnie, i z powrotem napłynęliśmy tutaj na to, na to miejsce, twarde dno, koniec jakby roślinności. Bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Myślę, że tutaj powędruje pierwszy zestaw. Co do samego ekranu mamy tutaj jeszcze, o zatrzymałem, mamy tutaj jeszcze mm, informację odnośnie naładowania samego Deepera, naładowania stanu baterii w waszym telefonie. I, i, i co fajne, zobaczcie, mamy miejscówkę, tak chcemy zapisać tą miejscówkę, tutaj jest miejsce nasze, gdzie aktualnie jesteśmy, klikamy w to miejsce, o, w ten sposób, tak, o, tu jesteśmy, dwa sześć dwa siedem, o, cyk. I zapisujemy sobie miejsce, tak, zatwierdzamy, tu też zatwierdzamy, o, i miejsce jest zapisane, możemy dalej bawić się w sondowanie. Mamy zapisaną naszą miejscówkę i potem już jak po sznurku dosłownie można na to miejsce sobie dopłynąć i za każdym miejsc-, za każdym razem właściwie trafić. To jest bardzo ważne na dużych zbiornikach, gdzieś tam zaporowych. Tutaj jesteśmy na, na małym zbiorniczku, ale te takie tak zwane nasze karpiowe hotspoty są bardzo ważne i czy to mały zbiornik, czy to e, duża woda, jakaś zbiornik zaporowy, warto, warto sobie to miejsce zapisać. Jest to, jest to istotne podczas sytuacji związanej z tym, że gdzie, gdzieś tam pojawiają się te ryby i potem no, my jesteśmy zdecydowanie bardziej, a nawet bym powiedział o krok milowy do przodu, jeśli mamy te zapisy miejsc, z których e, łowiliśmy te ryby. E, skupiamy się na sondowaniu i co ciekawego e, daje nam e, ta mała, zacna kuleczka. Zobaczcie, mamy tutaj możliwość skanowania w trzech różnych stożkach. Także ten obszar wody możemy bardzo szybko też opływać, używając na początku i, i zesondować, używając na początku bardzo szerokiego stożka, tak? Potem przechodząc w stożek pośredni, mamy tutaj czterdzieści siedem stopni, dwadzieścia stopni, a jeśli nas coś bardzo zaintryguje i zainteresuje, idziemy w bardzo wąską wiązkę i mamy już tutaj stożek siedem stopni, bardzo czuły, bardzo jasno obrazujący to, co jest na samym dnie. Wcześniej wspominałem o palecie kolorów. Możecie sobie tutaj wybrać paletę kolorów, samo ustawienie ekranu echosondy, włączyć ryby, wielkości tych ryb, głębokość, na których, na których ta ryba się znajduje, jakby wykrycie tych ryb na, na odpowiedniej głębokości, gdzie te głębokości pojawiają się przy ikonkach ryb, ale ja to jakoś tam generalnie strasznie się tym nie ekscytuję. Dla mnie najważniejsze jest samo dno, więc tutaj, tak jak wspomniałem, trzy różne stożki, które możecie sobie dopasować do sytuacji, w której jesteście i jeszcze bardziej dokładnie zeskanować to, co jest tam w wodzie. Październik i karpie. Przepiękna pogoda, można by powiedzieć, że wręcz wiosenna. No nie mogło być inaczej. Musieliśmy się znaleźć nad wodą, zresetować głowę. Jak wygląda sam proces, bo często gdzieś tam pytacie, sam proces właśnie związany z tym, co w takim okresie leci do wody u mnie i jak to wygląda. Moi drodzy, konopia, pewnie w kilku materiałach gdzieś tam już widzieliście, z tego ziarna nigdy nie rezygnuję od firmy Bite Zone, także do mojego kuferka leci konopia, tak, a do konopi znikoma ilość, taki słoiczek orzecha tygrysiego, również z tą zalewą. Mm, pachnie naprawdę zacnie. Także tak to wygląda.
To sobie wymieszamy. I, i tutaj naprawdę, jeśli chodzi o te ziarna, one nie zrobią na pewno o tej porze krzywdy rybom. Na pewno ryby się tym nie najedzą, aczkolwiek one są w takim amoku teraz przed zimą, kiedy trafią na to miejsce. Z pewnością skończy się to braniem. Ja jestem też zawsze zwolennikiem tego, że wolę dosypać tej zanęty niż przesypać, ale u mnie jesień to bardzo naprawdę oszczędne, oszczędne sypanie. Oczywiście zależy to też od, od tego, co mamy w wodzie, ale konopia, orzeszek tygrysi, na co dosłownie idzie tam dziesięć piętnaście kulek. W tej wodzie akurat e, dopalam jeszcze to moje ziarno takim, e, taką zalewajką, busterem. E, to są płynne likwidy e, o smaku chili i czosnku, coś, co sprawdza się mi e, w zimnej wodzie. Oczywiście nie będę mówił, <laughs> ale na pewno jedną z kulek będzie właśnie na zestawie ten smak. To wszystko sobie zalewam. Gdzieś tam idę sobie sparzyć kaweczkę. To sobie przechodzi. No jednak ten sygnał w wodzie jest też ważny. O, także tak to moi wygląda, drodzy. Wszystko takie właśnie dwie, trzy szpatułki idą na zestaw, plus, tak jak wcześniej powiedziałem, dziesięć piętnaście kuleczek. Sam zestaw z P V-ką i to jest wszycho. Także idę na kaweczkę.
No i zobaczcie, e, kulki różnej maści. Taki jest mój patent. Potem patrzę na kubkę karpia, co on tam spożywał i wiem, co mu zasmakowało. Także zawsze, zawsze mieszam te e, trzy smaki, na które łowię. I jak widzicie, też część kulek jest pociętych. I to jest całość, co tak naprawdę gdzieś tam znajdu-, znajdzie się w okolicach e, zestawu. P V eczka, do tego trzy szpatułki, ziarna i, i finito. No i druga meta. Też zobaczcie tutaj. Mamy dosyć ciekawe miejsce. Znalazłem taką, na, jesteśmy na środku wody. Znalazłem podwodną górkę. Zobaczcie, jeden przecinek dziewięć metra. I teraz będziemy sobie wspólnie płynęli. No tutaj jest ogólnie woda jest też zarośnięta. Podejrzewam, że to są resztki tych ugnitych podwodnych wysp, które się latem wynurzyły. O, zaraz coś zobaczycie fantastycznego. O. I tutaj będziemy mieli to zejście. O, fantastyczne zejście. Zobaczcie, z dwóch metrów schodzimy na trzy i pół. Kolejna karpiowa sztela, no po prostu książkowa. No tutaj, tutaj to miejsce to jest no baja, baja. I tutaj położymy e, nasz zestaw. Ja myślę, że jest, no mamy jesień, więc e, tych ryb szukałbym zdecydowanie głębiej. Zbiornik tutaj ma chyba w najgłębszym miejscu pływaliśmy cztery i pół metra, więc ja myślę, że te, te, te ryby będą tą góreczkę opływały na pewno. A co się wydarzy, no tego tak naprawdę nikt nie wie. Także kolejna karpiowa meta.
Korzystając, moi drodzy, z okazji, że jest tak błoga cisza, rybki lubią pojeść, ja też lubię pojeść, taka bardzo prosta potrawa. Tutaj w garneczku gotuje się już nam makaron. Tu jedziemy na dwa palniki, jak rozumiesz, u Magdy Gessler. Tu mamy czosneczek. W to idzie tuńczyk, moi drodzy, który będzie razem z tym czosnkiem podgrzany tutaj na patelce. Dwie puszeczki. O, bardzo proste danie. Ja gorąco Was zachęcam do tego, żeby nie jeść e, chińskich zupek, tylko jeść zdrowo, a i tak na tych naszych zasiadkach karpiowych nie łowi się tych ryb tak dużo, żeby nie było czasu fajnie pojeść. To wszystko się podgrzeje, moi drodzy. Z tym przejdzie tym czosnkiem. Bardzo proste włoskie danie na super łowisku w lesie. Tutaj nie tylko kawa smakuje najlepiej, ale właśnie takie jedzonko przyrządzone na ciepło w październikowe popołudnie będzie istnym rarytasem. Makaronik już odlaliśmy. <clears throat> Tu mamy naszego tuńczyka z czosneczkiem. Mm.
To wrzucamy sobie do maka- makaronu. O, w ten sposób. Ja wyłączę już gaz. Trzeba to wszystko teraz, moi drodzy, sobie wymieszać. Zobaczcie. Mm, jakie tu są zapachy. Mam nadzieję, że tak samo jak my zaraz będziemy tutaj pałaszować. To pyszne i jakże proste danie z włoskiej kuchni mistrza Grandziaka. Tak, nie wiecie, ale gdzieś tam, będąc we Włoszech, pamiętam historie, które zdarzyły mi się z racji wędkowania, karpiowania. Grande Roberto. I tak wśród niektórych kumpli zostało do dzisiaj Grande Roberto. Także yy, wracamy do tematu. Nasz makaronik mamy tutaj już wymieszany. Wyrzucimy go sobie, moi drodzy. O, tak. W zależności jak to lubi. I taką słuszną porcję posypujemy z góry. O, startym, jakże cudownym parmezanem. I mamy przecudowne danie. Ja życzę smacznego i zachęcam Was do tego, żeby podczas tego marazmu, kiedy odpoczywamy, wziąć i zrobić sobie coś fajnego do zjedzenia na karpiowej zasiadce. Pałaszujmy. Am. Deeper to także urządzenia, które go wspomagają. Tutaj akurat uchwyt do waszej łodzi, do pontonu. Bardzo fajne rozwiązanie, bo zobaczcie, tutaj jest właśnie prawidłowe ustawienie tej echosondy względem lustra wody. To też jest bardzo ważne. Sam uchwyt bardzo fajnie rozwiązany, bo jest tutaj takie żyroskopowe ramię, które właśnie ustawia się prawidłowo do lustra wody, co daje nam oczywiście też prawidłowe odczyty. W komplecie otrzymujecie też taką tasiemkę, Zabezpiecza ona dodatkowo samą echosondę. Polecam ją wkręcić tutaj akurat w górną część deepera i gdzieś zahaczyć sobie. Ja zahaczyłem sobie tutaj właśnie o e, sam uchwyt właśnie tej echosondy. Dodatkowo zabezpieczy to gdzieś tam e, deepera przed, przed odpłynięciem, chociaż on moim zdaniem tutaj jest właśnie do tego e, uchwytu bardzo pewnie zamocowany za, za pomocą śruby, aczkolwiek, jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Także tutaj akurat bardzo, takie mówię, fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o wykorzystanie tej echosondy przy łowieniu, właśnie przy sondowaniu ze środka pływającego. Siemaneczko moi drodzy, kończy się ta karpiowa zasiadka. Jak sami widzicie, w deszczu, w błocie, hardkorowo, tam na pace wszystko mokre, ale w głowie już jest kolejny wyjazd, a co najważniejsze, wracamy tutaj, żeby się odegrać i dzięki temu, że zapisaliśmy te wszystkie swoje karpiowe mety na Deeperze, będzie już po prostu dużo łatwiej na samym początku. Także teraz tylko trzymać kciuki za to, żeby ten karpiowy czas przyszedł jak najwcześniej, żebyśmy znowuż mogli się tutaj spotkać nad wodą. Siemano, lecimy.